Jak dziś wygląda sytuacja gospodarcza Ukrainy? Jak prowadzi się tam biznes? I jak wpływają na ten biznes geopolityczne decyzje? O to za chwilę zapytam mojego gościa.
Partnerem programu jest Mediaboard.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z pierwszej strony Szymon Glonek, a ze mną na łączach pan Jakub Karnowski, prezes Kredobanku. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
A prezes Kredobanku od pierwszego marca, ale już kierujący bankiem od lipca ubiegłego roku. Jak wygląda, jak się prowadzi biznes na Ukrainie w czasie wojny?
Może zacznę dwa słowa na temat tego, czym jest Kredobank. Kredobank jest ukraińskim bankiem należącym do P K O Banku Polskiego, czyli no największego banku w Polsce. Jest jednym z banków uznanych za systemowo ważny, czyli jednym z dużych banków w Ukrainie, aczkolwiek rynek ukraiński jest istotnie mniejszy od rynku polskiego. Kredobank jest, skupia się na klientach detalicznych, to znaczy mamy ponad pół miliona klientów detalicznych oraz na małych i średnich przedsiębiorstwach, które, którzy działają wszędzie, w całej Ukrainie, także w tych bardzo trudnych regionach przyfrontowych, które my określamy jako tam czerwone, pomarańczowe. Nie mamy dużych klientów i mamy taki bias na zachodniej Ukrainie, czyli Lwów, Zakarpacie oraz Wołyń oczywiście oraz Kijów, a poza tym w dużych miastach mamy po jednym, dwa oddziały. I my funkcjonujemy oczywiście od, od wielu lat, w tym od początku, od początku wojny i ponieważ ja wcześniej pracowałem w spółkach logistycznych ukraińskich, w Ukrzaliznycy, czyli w kolejach ukraińskich i w Ukrposzta, czyli w poczcie ukraińskiej, to jakby też obserwowałem gospodarkę Ukrainy z tych punktów widzenia od początku wojny. I muszę powiedzieć, że dla osób, które... Wojna jest oczywiście niestety czymś, czego, znaczy niestety, no niestety, niestety, niestety jest wojna, ale nie pamiętamy wojny. Nie pierwszy raz niestety w okolicach naszych granic wojna się toczy i wojna nam się kojarzy, kojarzy z czymś no, bardzo niebezpiecznym, bo jest niebezpieczna, ale biznes w Ukrainie funkcjonuje w miarę normalnie, to znaczy jak pojedziemy dzisiaj do Lwowa, restauracje są otwarte, wszystko co funkcjonuje, funkcjonować powinno w normalnym państwu, państwie funkcjonuje. To samo w Kijowie, no przy czym są tam w Kijowie częściej alarmy lotnicze spowodowane agresją rosyjską, czyli po prostu nieustannymi de facto atakami Rosji na różne miasta Ukrainy. No i te ataki są większe w Kijowie niż we Lwowie. No, najgorsze są oczywiście w tych regionach, które są blisko linii frontu, czyli jeżeli chodzi o duże miasta, to Charków, Dnipro, ale też e, oczywiście na, na terenach e, mniejszych miast, na przykład Sumy w północnej Ukrainie e, są nieustannie celem ataków. Biznes funkcjonuje w miarę normalnie. Dlaczego?
Pierwsze dlatego, że ludzie się trochę przyzwyczajają do, do wojny i to też niestety jest naturalne. Po drugie, no, gospodarka Ukrainy musi utrzymywać armię, musi utrzymywać wysiłek wojenny i, i dlatego wszystko działa w miarę normalnie.
No tak, panie prezesie, tylko biznes też słucha, czy też ludzie słuchają tego, co się dzieje na świecie. No i właśnie, na ile geopolityka wpływa na takie codzienne funkcjonowanie z banku, systemu bankowego? No bo w Polsce w momencie, kiedy rozpoczynała się pandemia, kiedy rozpoczęła się wojna, ludzie z przerażeniem na przykład ruszyli do bankomatów. Pomimo tego, że wszyscy ostrzegali, czy też uspokajali, że sytuacja u nas jest bezpieczna, że nie trzeba wyciągać pieniędzy, że system bankowy jest wydajny. No to tak sobie wyobrażam, że teraz po tych kilku dniach, kiedy różne decyzje zapadają w polityce światowej dotyczące Ukrainy, no to Ukraińcy też tego słuchają i też mogą różnie reagować.
Oczywiście, że tak, i, ale to, to należy zauważyć, że przede wszystkim ta wojna trwa od tej pełnoskalowej agresji, bo jak popatrzeć od pierwszej agresji Rosji na Ukrainę, to trwa już ponad dziesięć lat, natomiast od pełnoskalowej agresji trwa ponad trzy lata, to jest tysiąc sto dni. I ona miała rozmaite fazy. Na początku była panika, no widzieliśmy w Polsce tą panikę, przyjmując uchodźców z Ukrainy i wysyłając pomoc dla walczącej Ukrainy w tych pierwszych dniach i tygodniach wojny. Potem ludzie, ludzie na przykład patrząc z perspektywy Kijowa wrócili do, do Kijowa. A potem no to trzy lata powoduje, że co powoduje trzy lata? Po pierwsze, że ludzie są zmęczeni, to znaczy to widać, widać w Ukrainie, że ludzie są zmęczeni nieustannym wysiłkiem wojennym i, i widać, że oczywiście bardzo by chcieli, żeby ta wojna, wojna się skończyła, ale też powoduje to pewnego rodzaju, tutaj szukam dobrego słowa, bo pewnie łatwo jest powiedzieć coś, co nie będzie do końca precyzyjne, ale pewnego rodzaju uodpornienie na różnego rodzaju wiadomości pochodzące z, choćby z negocjacji polityków. W piątek wieczorem polskiego czasu mieliśmy te fatalne negocjacje w Białym Domu i muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, jak w poniedziałek, jak rozmawiałem z, z moimi współpracownikami, jak dość, też to może nie jest najlepsze słowo, ale obojętnie przeszli do tej informacji, bo ona może oznaczać coś, co moi znajomi na rynkach finansowych nazywają noise. To znaczy jest to jakaś informacja, która z pozoru może wydawać się istotna, ale ona ostatecznie może nie mieć kluczowego wpływu na, na to, kiedy ta wojna się zakończy, na jakich warunkach. Może to wynika z charakterystyki obecnego prezydenta U S A, który, którego uważa się za nieprzewidywalnego i podejrzewa się o stosowanie rozmaitych technik negocjacyjnych.
No ale, ale, ale tak jest. W skrócie Ukraińcy są zmęczeni, reagują na informacje, ale one nie mają takiego wpływu, jaki miałyby powiedzmy dwa czy trzy lata temu.
Rok temu to z pewnością, ale jeszcze na początku tego roku, nawet miesiąc temu, podstawowym pytaniem, czy jednym z podstawowych pytań w naszej rozmowie byłoby pytanie o odbudowę, o to, jak Polska może się przyczynić, czy polscy przedsiębiorcy, jaka będzie rola na przykład właśnie Kredobanku w tym. Czy dzisiaj takie pytanie ma jeszcze sens, patrząc na to, jak no, dynamika wydarzeń geopolitycznych się dzieje na świecie?
Oczywiście, że ma, ale zgadzam się z panem, że sam napisałem, zdążyłem napisać książkę o odbudowie Ukrainy w międzyczasie. Uczestniczyłem w rozmaitych konferencjach na ten temat, na ten temat. Natomiast no, logicznie rzecz biorąc, jeśli założymy, że Ukraina tej wojny nie przegra, moim zdaniem takie założenie bardzo bezpiecznie możemy przyjąć. Ukraina tej wojny nie przegra, znaczy nie jest możliwe, żeby Rosjanie zajęli Kijów, zajęli zachodnią Ukrainę. Więc jeżeli przyjmiemy takie założenie, no to ta odbudowa kiedyś nastąpi, więc każdego dnia przybliżamy się do tej odbudowy. Pytanie jest, na jakich warunkach odbędzie się ta odbudowa. No i tego oczywiście nie wiemy, jak i nie wiemy, kiedy ona się zacznie, to znaczy kiedy rosyjskie rakiety przestaną atakować miasta Ukrainy i zabijać Ukraińców. I to jest wielkie pytanie. Tutaj otwiera się oczywiście geopolityka. Mamy zupełnie nowy, zaskakujący, oczywiście negatywnie zaskakujący dla Ukraińców, dla mnie również rozdział, którym jest, są pierwsze tygodnie prezydentury, prezydentury Trumpa. No i pytanie właśnie, czy to, co widzimy, to jest coś, co ma służyć dobremu celowi, rozumianemu jako zakończenie trwałe wojny, o, o czym mówią słusznie Ukraińcy, czy też po prostu, nie daj Boże, Trump postanowił robić to, co Putin od niego by oczekiwał, czy to, co Putin oczekuje od Ukraińców, czyli zmusić Ukrainę do, do poddania się.
Około dwóch tygodni temu rozmawiałem z przedstawicielką Polskiej Akcji Humanitarnej o to, jak Ukraińcy, którzy na przykład korzystają z pomocy humanitarnej, zapatrują się na wojnę i na pokój. Na tym, o czym się mówiło właśnie, że prezydent Trump będzie chciał ten pokój bardzo szybko mieć, doprowadzić do niego jak najszybciej się uda. On zapowiadał te dwadzieścia cztery godziny mityczne, no ale wszyscy wiedzieli, że to jest niemożliwe.
I Ukraińcy mówią, że nie wierzą w taki szybki pokój. Może pół roku, może rok, ale że on tak szybko nie będzie. Z drugiej strony koledzy analitycy rynkowi, szczególnie jeśli chodzi o rynek walut czy, czy giełdę, mówią, rynek już czuje pokój, bo rynek już zaczyna grzać w tą stronę, są wzrosty i, i, i giełdy to pokazują. Jak pan na to się zapatruje? Jak w otoczeniu właśnie takim biznesu, czy też pańskich współpracowników patrzy się na to?
No, rynek można oceniać oczywiście przez indeksy rynkowe i to, co ja widzę od początku roku, to rzeczywiście na przykład polska giełda jest jedną z najlepszych na świecie, polskie aktywa rosną przez najbliższe ostatnie dwa miesiące, czyli od początku roku, ale mamy równocześnie bardzo istotne wzrosty wskaźników wolatylności, czyli zmienności rynkowej. Więc rośnie, popatrzymy rzeczywiście tak długookresowo rynek interpretuje, że wojna może się zakończyć. To ma związek zresztą nie tylko oczywiście z perspektywą zakończenia wojny, mówię o polskim indeksie w Ukrainie, ale również z oceną perspektyw gospodarki polskiej. Natomiast jeżeli popatrzymy na wolatylność, na przykład dzisiaj, no to dzisiaj patrzy, patrzę, dzisiaj rozmawiamy czwartego marca, indeksy są mocno na czerwono w Polsce, więc jakby no widać, że ta niepewność jest. No jak widzę, ta niepewność jest oczywiście związana z perspektywą negocjacji, czy mówię perspektywą, no bo one de facto zostały przerwane, ale właśnie z tym, jak, w jaki sposób ta wojna i na jakich warunkach, warunkach się zakończy. Więc myślę, że to jest taki okres bardzo dużej niepewności związanej z tym, o co tak naprawdę chodzi Trumpowi. Czy chodzi o to, żeby wynegocjować to porozumienie i stworzyć fundusz inwestycyjny, który będzie, który będzie wykorzystywał aktywa rosyjskie schowane w ziemi, czyli minerały i pierwiastki ziem rzadkich, w taki sposób, że Amerykanie przyniosą know-how, zaczną to wydobywać i, mówiąc w dużym skrócie, podzielą się z Ukraińcami zyskiem, czy też po prostu Trump postanowił, powtarzam, nie daj Boże, zrobić, uczynić się pośrednikiem w rozmowie Ukrainy z Ukraińców z Putinem pod tytułem poddajcie Ukrainę, no bo jeżeli on mówi,
Mhm. A to panie prezesie, ja, ja się do, do, dopytam o ten fundusz, bo czy może być z amerykańskiej perspektywy tak, że nieważne kto będzie miał drugą połowę tego funduszu, to znaczy jeśli terytoria, na których zależy Trumpowi, no ale zakładam, że też amerykańskim przedsiębiorcom, są po stronie rosyjskiej, to z nimi założymy fundusz. Jeśli będą po stronie ukraińskiej, no to z nimi będziemy mieli ten fundusz.
Nie chce mi się w to wierzyć, bo oprócz tego, że jestem prezesem banku, jestem też Polakiem, człowiekiem i znam trochę historię. Trudno mi uwierzyć w to, że prezydent Stanów Zjednoczonych może uznać, że będzie, nie wiem, z, z Rosjanami eksploatował ukraińskie surowce położone na chwilowo okupowanych terenach Ukrainy, okupowanych przez Rosję, które to Amerykanie zagwarantowali Ukrainie, że będą ich bronić w ramach memorandum budapesztańskiego trzydzieści jeden lat temu. Znaczy to, bo w biznesie też ważne jest coś, co po angielsku nazywa się trust, czyli po prostu zaufanie. Jeżeli ktoś zachowuje się w ten sposób, to, no to zaufanie ma swój koszt w biznesie, więc jakby nie wierzę, że Ameryka zechciałaby się w taki sposób zachowywać, że prezydent U S A okaże się być krótkowzrocznym biznesmenem, a raczej wolałbym, żeby po prostu został takim, tak, czy biznesmenem, czy politykiem, który, który buduje wartość na lata.
Mhm. Panie prezesie, troszkę o, o, o pana rynek poprzedni, czyli właśnie tą logistykę, bo y, wojna doprowadziła do wielu zmian w naszym regionie, w naszej części Europy. Chociażby taką ostatnią wielką zmianą było to, że Litwa, Łotwa, Estonia przepięły swój y, system energetyczny na system zachodni. Y, I czy przy odbudowie Ukrainy i przy tym, że Ukraina chce się wiązać z Unią Europejską, chce związać swoją przyszłość z Zachodem Europy, mówi się o tym albo planuje się na przykład wymianę torów ukraińskich, żeby to było dużo łatwiejsze, jeśli chodzi o komunikację?
Wie pan, to jest perspektywa wielu dekad. <laughs> Nawet gdyby ta, gdyby odbudowa się rozpoczęła bardzo szybko. Ukraina ma mniej więcej taką długość sieci kolejowej jak Polska, czyli około dwudziestu tysięcy kilometrów. Polska ma trochę mniej w tym momencie, ale też Ukraina ma mniej ze względu na to, że część tej, tej sieci, najbardziej gęsta, znajduje się na terytoriach okupowanych. Więc wymiana te, tego w takiej skali jest po prostu, no ona miałaby znaczenie pewnie symbolicznie duże, ale jest bardzo długotrwała, bardzo, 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 znaczy to po prostu by się nie opłacała i z pewnością w Ukrainie po wojnie będą bardziej istotne inwestycje, będą większe priorytety.
Mhm. Nie no, tak się zastanawiałem, że to gospodarczo, nie, nie, nie tylko jeśli chodzi o taki symboliczny, symboliczną zmianę, no ale gospodarczą też, no bo jednak ten transport, który nie musi na granicy polsko-ukraińskiej być przeładowywany, zmieniane wagony, podwozia i wszystkie inne rzeczy, no to też pewnie mają duże znaczenie.
No tak, ale odbudowa tego jest bardzo duża. Poza tym, przypominam, w Polsce funkcjonuje, y, częścią P K P jest linia hutnicza szerokotorowa, czyli szeroki tor, cztery, ponad czterysta kilometrów z bocznicami, y, która się, y, to, która zaczyna się na ukraińskiej granicy, polsko-ukraińskiej granicy, a kończy się w Sławkowie w Zagłębiu Dąbrowskim, więc ten szeroki tor ciągnie się daleko w głąb Polski, w miejsce, które jest takim dobrym centrum logistycznym. To zresztą jest szansa dla, dla P K P, P K P Cargo i P K P L H S, tak, tak na marginesie, więc jakby to się toczy. No ale proszę sobie wyobrazić zmianę dwudziestu tysięcy torów na węższy, co też w przypadku na przykład transportu cargo, który ma ogromne znaczenie w Ukrainie, no, powodowałoby, że to, to cargo byłoby mniejsze, no bo jak jest, są węższe tory, to mniej możemy, możemy przewieźć.
Mhm. No tak, no dobrze, to jeszcze zapytam o obecny sektor. Jakie są pomysły na to, żeby polski sektor bankowy, albo czy jest w ogóle taka możliwość, żeby polski sektor bankowy odegrał ważną rolę w odbudowie i w transformacji sektora bankowego Ukrainy? No, w latach dziewięćdziesiątych nasz sektor bankowy został zasilony bardzo mocno przez sektor bankowy z zachodu. Myśmy wtedy nie mieli tego kapitału, więc kapitał zagraniczny, no, na całe szczęście, że wszedł i, i nam pomógł. Dzięki temu zresztą też przeskoczyliśmy wiele dekad, chociażby kwestię czeków. Czy dzisiaj sektor bankowy polski, właśnie chociażby P K O B P i, i Kredobank są w stanie wejść i, i wesprzeć i być ważnym graczem na rynku bankowym Ukrainy?
Dziękuję za to pytanie. Ono jest punkt, powiedziałbym, ale tutaj parę, parę kwestii. Po pierwsze, my już jesteśmy w Ukrainie jako jak część P K O Banku Polskiego. Jesteśmy bankiem systemowo ważnym, istotnym, więc jakby my się przygotowujemy do odbudowy, ale w pewnym sensie, na większą skalę, ale my już odbudowujemy Ukrainę, udzielając pożyczek. Jestem w tej chwili w, na dorocznym spotkaniu Europejskiego Banku Inwestycyjnego w Luksemburgu. E I B wspiera nas w udzielaniu gwarancji dla małych i średnich przedsiębiorstw, które, którzy teraz funkcjonują w Ukrainie. Więc ta odbudowa, ktoś może nazwać odbudowa, ktoś może, ale jak coś jest zniszczone, to już jest odbudowywane, albo wsparcie gospodarki funkcjonującej w trakcie wojny już trwa.
Polski sektor bankowy dokładnie, on był dlatego właśnie, że mieliśmy udział, bo korzystaliśmy jako, jako kraj z, z kapitału zagranicznego w latach dziewięćdziesiątych. W dwa tysiące ósmym roku ja wtedy pracowałem w Waszyngtonie w Banku Światowym w, i pamiętam takie opracowanie, które pokazywało, że w dwa tysiące ósmym roku przed kryzysem polski system, system bankowy był modelowy, był uznany za taki przez Bank Światowy za taki, który jest best practice, który jest modelowy. Dlaczego? Bo mieliśmy P K O B P, który był wówczas największym bankiem, ale tam miał około czterdzieści procent sektora, czyli mniejszość, a pozostałe duże banki, każdy miał y, y, innego właściciela z innego kraju. Mieliśmy Unicredito włoski, Millennium portugalski, y, mBank niemiecki, Citibank amerykański i tak dalej, i tak dalej. To roz-, rozrzucenie kapitału było bardzo duże i konkurencja w związku z tym w systemie była bardzo duża. Przy czym był ten jeden duży bank należący do, do, do Skarbu Państwa, zresztą sprywatyzowany przez giełdę, czyli z zachowaniem jakiegoś małego pakietu kontrolnego, ale małego pakietu własnościowego. I ten system zresztą pozwolił Polsce stosunkowo łatwo, relatywnie powtarzam, przejść przez wielki kryzys, przez dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty rok. Co zresztą, no, jak wiadomo, byliśmy zieloną wyspą i wówczas ten kryzys odczuliśmy dużo mniej, a właściwie go nie odczuliśmy, w tym sensie, że nie było spadku P K B, a odczuli go wszyscy w Europie. W Ukrainie jest rzeczywiście podobna sytuacja, że Ukraińcy będą potrzebować kapitału, to jest oczywiste, do odbudowy potrzeba kapitału, ale będą też potrzebowali zdywersyfikowa-, zdywersyfikowanego kapitału z krajów, które są, które pomagają i pomagały Ukrainie i będą pomagać w czasie wojny, czyli z krajów Unii Europejskiej, pewnie nie wszystkich, jak wiadomo, ale, ale tych dużych, większych tak. Ze, ze Stanów Zjednoczonych, miejmy nadzieję, zresztą na tym się też opieka, opiera tak na marginesie ten deal, który, na, który teraz leży na stole w Białym Domu, prawda, który nie został podpisany w piątek. Więc my byśmy bardzo chcieli w większym stopniu niż to ma dotychczas, a to się dzieje, uczestniczyć w odbudowie Ukrainy i P K O Bank Polski jako grupa się do tego przygotowuje, a Kredobank jest, jest bankiem, który, który to będzie wykonywał i jak mówię, już cały czas wykonuje. Natomiast ważną rzeczą, którą tutaj chcę powiedzieć, to jest to, że my w Polsce generalnie mamy czasami dość mylne przekonanie o tym, gdzie jest Ukraina, albo w jakich, co, jak wygląda Ukraina. No właśnie nie wiemy, czy, czy gospodarka funkcjonuje. Nie ma w tym nic złego, tylko po prostu oddaję, oddaję, opisuję rzeczywistość. W bankowości, na przykład detalicznej, istnieją w Ukrainie banki, które są dużo bardziej nowoczesne. Kredobank właśnie uruchamia swoją aplikację internetową, aplikację do urządzeń mobilnych, która będzie dużo bardziej nowoczesna niż jakakolwiek bank, aplikacja w jakimkolwiek banku polskim w tej chwili. Więc jeżeli chodzi na przykład o sektor I T, to Ukraina jest bardzo do przodu. Tak jak my, jak pan słusznie zauważył, przeskoczyliśmy czeki, które były używane, jak korzystałem z czeków jeszcze parę lat temu w Stanach Zjednoczonych, a w Polsce ich właściwie nie było. Tak samo Ukraina poprzez, jakby wykorzystując w pewnym sensie pandemię oraz wojnę, bardzo dobrze się rozwinęła w sektorze I T, również bankowości. Istnieją tam już aplikacje i nasza będzie właśnie taką, która jest uruchamiana. Oczywiście ono dotyczy Ukraińców, obywateli Ukrainy, która, no mówię, jest bardzo, bardzo do przodu. Ataki Rosjan, które my odczuwamy codziennie w przestrzeni, to są oczywiście cyberataki i my mamy bardzo dobrych specjalistów, potrafimy się przed tym bronić, bo skala ataków w Ukrainie jest dużo, dużo, jest wielokrotnie większa od tego, co, z czym mamy do czynienia w Polsce, więc to też powoduje, że po prostu uodparniamy się na pewną, na pewną patologię czy na pewne zjawisko i jesteśmy w tym, w tym dobrzy. Więc tu jest wiele wątków, ale chcielibyśmy w tym uczestniczyć. I tutaj jeszcze jeden, jeden wątek na koniec. Od rządu będzie należało do y, ukraińskiego, co chce zrobić z obecnym sektorem, sektorem bankowym. W tej chwili większość banków to są banki państwowe, w tym bank Privatbank, który jest największym bankiem w Ukrainie. On wbrew nazwie nie jest prywatny, on został znacjonalizowany w dwa tysiące siedemnastym, zabrany oligarsze Kołomojskiemu przez rząd Ukrainy. No ale ponieważ to się stało, ponieważ ten bank ma około dwadzieścia pięć procent udziału w sektorze, mamy Ościadbank, który jest takim tradycyjnym państwowym bankiem, no to powoduje, że państwo ma większość. Nie znam przy, przykładów sukcesów gospodarczych, trwałych sukcesów gospodarczych krajów, które by się odbyły w warunkach zdominowanego przez państwo sektora bankowego, więc jestem pewny, że prywatyzacja w Ukrainie będzie się toczyć. Zresztą Ukraińcy o tym bardzo, bardzo wyraźnie mówią, mówi o tym rząd, mówi o tym bank centralny i to jest optymistyczne, że tam po prostu nie ma obawy przed tym, żeby przekazać własność sektorowi prywatnemu, sprywatyzować coś. Jak wiadomo, w Polsce to słowo nie jest za bardzo popularne. Ja miałem chyba zaszczyt być, organizować ostatnią w Polsce prywatyzację, którą, czyli prywatyzację spółki P K P Energetyka, sprzedaży spółki P K P do amerykańskiego inwestora. Niestety w dwudziestym drugim roku ta spółka została znacjonalizowana ponownie.
No tak, to jeśli mówimy o tej prywatyzacji, to jeszcze na koniec dopytam, bo Ukraina w wielu instytucjach zachodnich, w wielu instytucjach finansowych jest postrzegana jako bardzo skorumpowany kraj. I czy rozwiązaniem, czy odejściem od tego i czy właśnie pomocą z, ze strony czy Unii Europejskiej, czy w ogóle szeroko pojętego Zachodu, no właśnie jest warunek, że Ukraina musi poradzić sobie z korupcją, a poradzić sobie z korupcją może na przykład przez prywatyzację?
Oczywiście. To jest prawda, że w Ukrainie korupcja historycznie była problemem, ale prawdą jest, ja funkcjonuję aktywnie w Ukrainie od osiemnastego roku, że co najmniej od siedemnastego roku jakby postępy w tym zakresie są dość istotne. Nie chcę tutaj wymieniać, ale, ale to naprawdę, naprawdę widać i w wielu obszarach walka z, z korupcją jest na poważnie. Prywatyzacja oczywiście jest jednym ze sposobów walki z korupcją, no bo korupcja tworzy się tam, gdzie, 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 gdzie decyduje urzędnik, decydują politycy. No i gdy ma, gdzie mamy systemowe rozwiązania, które, które jakby tworzą patologię na styku, na styku państwowego i prywatnego. Ja chcę powiedzieć, że w, w Kredobanku oczywiście jesteśmy tego świadomi. Kredobank też jest traktowany jako bank bardzo wiarygodnym właścicielem i, i no też nie jest przypadkiem, że w zarządzie Kredobanku mam Pawła Wojtunika, czyli najlepszego w Polsce specjalistę od walki, walki z korupcją, który na marginesie właśnie przeszedł bardzo trudne egzaminy przed Narodowym Bankiem Ukrainy, czyli Bankiem Centralnym, i uzyskał, tak jak ja, zgodę na, na zasiadanie w, w zarządzie banku. Więc jakby przygotowujemy się do tego i, i, i jakby jesteśmy świadomi, że, że to jest issue, ale mówię, po pierwsze to issue jest, czyli ten problem jest mniejszy niż był kiedyś, a po drugie staramy się przygotować do tego w taki sposób, żeby to nie miało wpływu na nasz biznes.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia na nowym stanowisku.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Partnerem programu był Mediaboard.